When you were fixing the bike, we could not hear you. I said I like Polish girls.
Tutaj pokażę ten. Tutaj macie dużo warzyw. Mięsko jest głębiej zakopane. No mówię wam, to jest najlepszy kebab w Trójmieście. O, jest mięsko. Czekaj.
And have you already tasted the girls? What do you mean, Coach Godan? Co to znaczy?
Kurwa.
Do you like how they taste? They probably taste like pork. <laughs> Koki świnie.
Ale jestem głodny.
Do you know chrupiąca? Means crunchy.
Chrupiąca. Oni nawiązują do takiego streamera Mamon. I on mortadelę lubi. Mortadela to jest taka, wiesz...
It's
Nie, to jest mięso.
Oh,
Taka...
mielone.
No, to jest taka włoska kiełbasa, ale w Polsce mortadela nie jest dobra.
Aha.
To jest takie zmiksowane wszystko, co tam jest.
Mhm.
Czemu ci dałem bana na godzinę? No bo gadałeś o jakichś dzieciach.
Oprócz kabelusza puszczą mokruszą. <laughs> Ona pewnie pachnie świeżą pszczółką <laughs> ogrodową, ziołem palonym. <laughs> Chyba tak. Have you seen yourself? Jim's degenerate.net. Is this real?
Have you seen yourself? Nie, to nie jest prawdziwe.
Okay.
Ale strona Degenerat.net istnieje. Jest degenerat.pl i tam są...
Mm-hmm. Mm-hmm.
Jeden streamer puszcza filmy normalnie tam, jest jego kamera i on ogląda z widzami filmy normalnie.
Mm-hmm. Okay.
Ale jest taka troll strona degenerat.net i ona wygląda tak samo, ale jak klikniesz, to ci wyskakują takie okna pop-up jakieś i dziwne dźwięki są, <laughs> jakby ktoś ci zhakował komputer, nie?
Ah. Mm-hmm. Yeah. Uh-huh. Okay.
No kurde. A mortadela to popularna wędlina charakterystyczna dla Włoszech. Bla bla bla.
No, z dodatkiem słoniny przyprawy. Czosnkiem.
A dużo sosu strasznie. Ostatnio jak jadłem, to nie było tyle sosu.
Dobre. Jakie pikantne.
Mm.
<laughs> A co znaczy efebofilem?
Co?
Mówi, tylko efebofilem jest. Co znaczy?
Mm. Ja sam nie wiem. Ale nawiązanie do pedofila. Tylko chyba przez internet. Oni takie głupoty gadają, nie?
No. Już nie pali. Za bardzo.
Nudy?
Czy lubisz dorodne nastolatki?
<laughs>
Aha.
Oho. Może widz dzwoni.
Nie.
Ale pierwszy raz tyle sosu tutaj dawali, szczerze.
Aha.
Jak tu jadłem kiedyś, to nie było aż tyle sosu.
Warzywy są dobre. Z ogórki.
Ta bułka 35 zł. No sporo.
Widzieli kamerę, no tak.
No to dużo kosztuje. Kurczak jest za 30. Ale wziąłem wołowinę. I tyle samo z tym rolo.
A w cieście po ile? Co to znaczy? W cieście.
Ile rolo? W cieście. No nie wiem, on tak napisał.
Aha.
Dzięki, Christopher, że mi kupiłeś kebaba.
Ty mi kupiłeś.
Nie, dzięki, że ty mi kupiłeś.
Ja naprawiłem rower i ty mi kupiłeś kebaba.
A ja ci jeszcze spokojnie. Jeszcze się nie rozliczyliśmy. Dzisiaj jest środa. A wiesz, co to znaczy?
Nie.
To się dowiesz. Ale dobra.
Czy oni dzwonią?
Nie wiem. Oby nie. Ale <clears throat> ja nie mam takich widzów, co dzwonią. To kogo teraz oglądasz na Kick?
Na YouTube'a jest takie męski świat i są te subtitles po angielsku.
No. Aha.
To na tego.
Nie znam.
On mówi na temat
Czyli filmy po prostu, nie stream.
nie, on mówi na temat związki.
A, dobra, wiem, co to jest. To jest taki red pill.
Mhm.
<clears throat> To jak lubisz Red Pilla, jest Karioner na Kiku. On jest taki, i on zawsze dramy omawia.
Ale za dużo wyliczam takie statystyki, które nie zawsze są prawdy.
Mhm.
Trzeba uważać, bo
A właśnie, czekaj, pieski kotki. Bez kitu, trzeba pieski kotki włączyć. <clears throat> Pieski kotki. Pieski kotki. Dobra, ciekawe, czy zadziała. Widzowie, napiszcie, czy działa. Jak Chrisa poznałem? Wysnajpił mnie. Był snajperem. Chris Sniper. Byłem tu w jednym sklepie, w ogóle w jakiejś cannabis shop. <laughs> I przyszedł do mnie.
mówi, that I'm pick-up artist. Ale to nie to.
Pick up artist?
Yeah, pick-up artist, like,
A szczerze to nie rozumiem, co to znaczy.
specializes in going up to the girls to get the phone numbers.
A, dobra. No okej, dobra. To mam. No dobra. Ale kurde, mamy wyłączone dźwięki. Dobra, odpalam. Aha. No to nie jest zły filmik. Ale jak dobrze, jak ciepło jest tutaj. Zastanawiam mnie, ile wydałem. 40 zł to, później szprychy 6, później ta kaseta. Ile ta kaseta była? 59? Nie, 50. 40 coś.
Tak.
50? No to stówę mam.
To nieźle, to nieźle.
Chyba na rower. Nie, i jeszcze te trzy dychy to dla ciebie. Bo ci muszę oddać za ten. Za chain. Chainsaw.
Okay, ready?
To co, chcesz już iść? Czy jeszcze chwilę?
Yeah.
Dobra.
Stop raining.
Ale to pójdziemy do Riviery od razu może, co?
Okay.
Bo ja serio muszę tam dojść do banku.
Okay. Dobra.
Moment, chłopaki. A, mam kabli tu. A, to wyrzucę. Dzięki.
Do widzenia.
Do widzenia. To pokaż Chrisowi, zaraz zobaczę. Czekaj, bo tu Nikoś chce, żeby ci to pokazać. Nie wiem, co to jest.
Ja jednak i tak szanuję mortadelkę.
Aha.
Ja lubię.
Nie, no on nie skuma tego.
No nie znam lepszej wędliny do usmażenia niż mortadela.
Jak się spojrzał na nastolatki.
Smażysz ją.
Ta, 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 ta. Dobra, rower ogarnięty, poniosłem koszta. <laughs> Wycierasz mi siodełko. Dzięki. Ej, to jest pojebane, że oni tak jeżdżą. Na tym jednym kole, nie?
No.
Nie wiem, jak to się nazywa. A to jest hardcore.
Jak ci potarł.
Zazwyczaj Ukraińcy na tym jeżdżą.
Fryzura fresh, okularki fresh.
Fresh.
Fresh, fresh.
Żeby lepszy poślizg był.
Kauflandzie.
O kurde. Nie, no chyba... Kurde, ja z tymi kablami wyglądam jak idiota.
Wyglądamy jak menele.
No. Nie jest łatwo być streamerem.
Styl fresh.
Dobra.
Agent 007 Christopher Rutkowski. Krzysztof, o której jutro ruszacie na Hel?
O kurwa. Coś jebło. Nie, możemy zrobić wyprawę rowerową, ale to trzeba się umówić. Chciałbyś pojechać tam? Gdzieś rowerem?
Co?
Gdzieś rowerem czy byś chciał pojechać?
Maybe it's gonna rain.
Nie, ale mówię tak, wiesz, jak w innym dniu.
Nie rozryw znowu tego roweru. I cyk minus jedna szprycha. Chris, how was your outfit?
To jak jechać? Ale pada. Trochę chujowo.
Pamiętaj, że wracasz do Żukowa rowerem.
Nie. Nie ma szans, kurwa, nie ma szans w taką pogodę. O kurwa, zaraz się spierdolę.
Sam mówiłeś, że wracasz rowerem. Ale sam mówiłeś.
Nie, bo to są 2 godziny jazdy. Czekaj, bo mi Christopher spierdolił. Ty, on ogarnął, że ja zszedłem?
Dobra, on chyba objeżdża.
Mówiłeś.
Nie, nigdzie nie jadę, kurwa, nie ma szans. Ja nie mam błotników.
Mówiłeś sam, jak 2 godziny jazdy do Żukowa.
Nie mówiłem. Nie mówiłem.
Mówiłeś.
Nie mówiłem. Będziecie mi wciskać kit. Ja powiedziałem, że chyba pojadę, a chyba to nie znaczy, że obiecałem. Ale pogoda zajebista.
Sprytnie.
No i gdzie jest Christopher?
Święty Christopher.
I tu przejechał. Inną trasę wybrałeś? <laughs> Dobra. Idziemy.
Ale agent. Jaki on ma drift na tym rowerze.
No ma.
Z drogi śledzie Christopher jedzie.
Dobra, ja też siadam.
Wait, no, no.
Prosto.
No, gotta stop here.
To co?
Gotta look at the coin machine.
Aha.
Okay. Last time, the guy he put...
Christopher ma 400 zł w portfelu przy polskim NL-u AU.
No.
Last time he put in the 20 zloty and nothing came out.
Mhm.
Scam. And then you put something in here, you know, and then you gotta wait. Maybe we get this one.
Będzie grał XDD.
Nie, nie będę.
Mogę wrzucić złotówkę.
Nie. Bo nie wróci. Totalnie to jest popsute.
No ja wiem, że to jest scam, nie?
Nie, ale jest coś tam.
Ej, nawet mają kamerę tam.
Ale to są sztuczne, myślę. To możemy o tak zrobić.
A tu jest kamera też.
<laughs> Tak.
Ale to jest scam jak chuj, no.
No.
Oj, sorry.
Nie będzie, bo wie, że to scam.